Witam serdecznie w kuchni Beefmastera. Dzisiaj pokażę, jak przygotować steki z polędwicy. Właściwie polędwica wołowa to jest królowa wszystkich steków, najbardziej delikatne i szlachetne mięso. Jako dodatek przygotuję puree ziemniaczane. Tutaj jest istotna jakość ziemniaków, powinny być jak najbardziej sypkie i szpinak. Klasycznie przygotowany z czosnkiem na oliwie. Pokażę wersję, nazwijmy to light, czyli tylko odrobinę oliwy, odrobinę masła i wersję bardziej treściwą, równocześnie bardzo smaczną. Będzie to wersja ze śmietaną. Przygotowanie mojego dania rozpocznę od przygotowania puree. Jest to najbardziej pracochłonna rzecz, którą dzisiaj muszę przygotować. Będzie to oczywiście puree ziemniaczane. Samo puree wydaje się być rzeczą banalną, ale tak nie jest dokładnie. Istotna jest jakość ziemniaków, tak jak powiedziałem wcześniej, i w późniejszym etapie połączenie składników dodatkowych, czyli śmietany, masła z ziemniakami w odpowiedniej temperaturze. Ziemniaki należy, od tego zacznijmy, przekroić na mniej więcej tej samej wielkości kawałki. Tutaj mam około 400 gram. Ilość wody nie powinna być zbyt duża. Delikatnie przykrywamy ziemniaki i to powinno nam wystarczyć. Przed gotowaniem doprawiamy jedynie ziemniaki solą i wstawiamy do gotowania. Ziemniaki wstawiłem. Kolejną ważną czynnością jest przygotowanie śmietany i masła. Bardzo istotną rzeczą przy przygotowaniu puree jest połączenie składników w tej samej temperaturze. W tym przypadku będzie to śmietana i masło. Będzie potrzebne około 100 gram śmietany 18% i duża łyżka masła. Śmietana z masłem powinna być przed wymieszaniem zagotowana, właściwie zagrzana do zbliżonej temperatury gorących ziemniaków. To jest gwarancja sukcesu, czyli skrobia, która jest zawarta w ziemniakach, się idealnie połączy z naszym dodatkiem, kremowym dodatkiem. W międzyczasie ziemniaki się gotują, śmietana z masłem jest przygotowana. Przygotuję szybką, krótką marynatę do polędwicy wołowej. Mam dwa piękne steki z polędwicy wołowej i samo doprawienie będzie banalnie proste, ale ostatecznie wpłynie na fantastyczny smak i aromat. Wystarczy wylać na dwa steki odrobinę oliwy z oliwek i dokładnie je obtoczyć w niej. Następnie oprószę czarnym, świeżo mielonym pieprzem i dodam jeszcze tylko odrobinę świeżego rozmarynu. W taki sposób przygotowane steki pozostawiam na około pół godziny do 40 minut, aż ziemniaki się ugotują i to będzie odpowiedni moment, aby je zacząć smażyć.
Sprawdzam ziemniaki. Minęło około 40-50 minut. Ziemniaki są idealnie miękkie. W związku z tym to jest najwyższy moment, aby wstawić śmietanę z masłem, aby się zagrzała, a ziemniaki odcedzę. Dobrze, ziemniaki są odcedzone. Śmietana potrzebuje jeszcze kilkanaście sekund, aby była naprawdę gorąca. W tym czasie rozbijam ziemniaki przy pomocy rózgi. Najlepszy jest drobny, cienki drucik. To pozwoli nam w sprawny sposób gładko wklepać, wetrzeć śmietanę z masłem do ziemniaków. Śmietana jest gorąca, w związku z tym mogę przystąpić do połączenia tych dwóch składników. Wlewam gorącą śmietanę do gorących ziemniaków i postaram się teraz utrzeć je na gładko, tak aby nie było grudek. Najpierw powoli i energicznie. Ziemniaki połączyły się idealnie z gorącą śmietaną i masłem. Są gładkie, nie mają grudek i są gotowe, aby podać je z moimi stekami z polędwicy. Puree ziemniaczane jest gotowe. W tej chwili przystąpię do smażenia steku z polędwicy. Jest to zaledwie po 3 minuty z każdej strony, następnie 5 minut w piekarniku ustawionym na 160 stopni. Jest to odpowiednia temperatura, aby steki wyszły po tym czasie idealnie średnio wysmażone, czyli medium. Aby usmażyć prawidłowo steki z polędwicy, należy rozgrzać polędwicę na średnim, mocnym ogniu. Ja już rozgrzałem patelnię, w związku z tym przystąpię do smażenia. Ściągam nadmiar mojej prostej marynaty na polędwicy i rozpoczynam smażenie. Proszę zwrócić uwagę, że nie używam tłuszczu, nie wlewam na patelnię, tylko wystarczy mi w zupełności oliwa z oliwek, którą oblałem właściwie moje steki z polędwicy. Podczas smażenia staramy się nie ruszać steków, czekamy cierpliwie, aż się skarmelizują z każdej strony. Po około 3 minutach obracamy steki. Proszę zwrócić uwagę, jak steki zostały, tak jak mówiłem wcześniej, skarmelizowane, usmażone po około 3 minuty z każdej strony. Czyli jest bardzo ważne zamknięcie, mówiąc delikatnie, por na stekach z polędwicy, właściwie na każdym steku wołowym, tak aby sok nie wyciekał. W tej chwili ja dodam odrobinę masła.
To jest dosłownie na sam koniec, około 2-3 minuty przed wsadzeniem do piekarnika. I zioła, które pozostały z marynaty, również dodam do smażenia końcowego steku. Masło jest odpowiednio rozgrzane, a ja teraz przystąpię do czynności, którą możemy nazwać bazowaniem masłem z rozmarynem, ze smakiem, który się wysmażył z polędwicy wołowej. Czyli polewamy steki gorącym masłem. W tym momencie jakby temperatura smażenia działa od dołu i od góry. A równocześnie przekazujemy cały smak rozmarynu na steki z polędwicy. Ta czynność zajęła mi około minuty i w tym momencie steki wyłączam ogień, przełożę do piekarnika na 5 minut na około 160 stopni Celsjusza. W tym momencie mam dosłownie 5 minut, aby przygotować bardzo dobry, smaczny szpinak. Ja pokażę dzisiaj, jak przygotować dwie opcje szpinaku. Pierwsza będzie ze śmietaną, druga będzie absolutnie naturalna, au nature, z odrobiną oliwy z oliwek, sól, pieprz. Natomiast pierwsza opcja jest bardziej, powiedzmy, kaloryczna, jednakże bardzo smaczna. W związku z tym zaczynamy od pokrojenia w plastry, cieniutkie plastry czosnku. Dobrze, czosnek mamy pokrojony. Następnie na rozgrzaną patelnię dodam odrobinę masła, oliwy z oliwek i oczywiście czosnek. Czosnek smażymy na dość mocnym ogniu, natomiast na tyle, aby nie nabrał złocistego koloru. Kolejnym składnikiem, który dodam, będzie śmietana. Ja dodaję śmietanę w tym momencie, ponieważ szpinak nie wymaga długiej obróbki cieplnej. Powinien być dodany zawsze w ostatnim momencie, jeżeli jest smażony bez śmietany. Jest to zaledwie minuta, półtorej minuty i powinien być gotowy. Śmietana w tym momencie wyciągnie smak smażonego czosnku. Ja dzisiaj użyłem świeżego szpinaku, natomiast dokładnie tak samo wychodzi Z liśćmi szpinaku mrożonego. Mogę doprawić solą, pieprzem i gałką muszkatołowym, która jest istotnym składnikiem szpinaku. Odświeży ten dodatek z racji śmietany, która również połączy nam szpinak w całość i utworzy coś na zasadzie kremu royal, czyli sosu śmietanowego. I proszę zwrócić uwagę, zaledwie po kilku sekundach szpinak jest zblanszowany i można powiedzieć, że jest gotowy. Druga wersja szpinaku będzie au nature, absolutnie naturalna, bez dodatku śmietany. Samo smażenie to jest około 30 sekund, czyli bardzo szybki dodatek, który możemy przygotować do steka z polędwicy. Będą nam potrzebne oczywiście liście szpinaku, oliwa z oliwek, odrobina masła. Przygotowanie tego dodatku rozpoczynamy od dodania oliwy z oliwek, którą należy odpowiednio rozgrzać. Kiedy oliwa z oliwek jest rozgrzana, dodajemy liście szpinaku. Od razu doprawiamy solą, pieprzem. Liście szpinaku dosłownie w kilkanaście sekund się pięknie zblanszowały. I na koniec, aby podkreślić smak dania, dodam odrobinę świeżego, zimnego masła, które dodatkowo zwiąże nam soki ze szpinaku. Szpinak au nature i szpinak ze śmietaną, można by określić z kremem royal, jest gotowy. A teraz sprawdzę, jak wyglądają nasze steki z polędwicy wołowej. Najprostszym sposobem do sprawdzenia, czy stek jest średnio wysmażony, jest ucisk, właściwie dotyk. Jeżeli stek delikatnie sprężynuje i wraca do swojego położenia, to znaczy, że jest średnio wysmażony. A teraz przystąpię do ułożenia dania. Zacznę od szpinaku, moim zdaniem bardzo smacznego, troszeczkę bardziej kalorycznego niż au nature, w sosie royal, czyli ze śmietaną. I drugi szpinak, lekki, delikatny, w zgodzie z naturą, tylko z solą, pieprzem. Steki ułożymy na szpinaku, jeden na au nature, drugi na szpinaku ze śmietaną, na kremie royal.
Następnie dodam oczywiście puree ziemniaczane, odrobinę natki pietruszki, tylko dla odświeżenia smaku. I smak z patelni. Całe dobrodziejstwo ze smażenia polędwicy z rozmarynem w tej chwili powędrowało na mój talerz. I to jest moja propozycja podania steków z polędwicy. Na szpinaku ze śmietaną i na szpinaku au natur, absolutnie naturalnym, puree ziemniaczane i smak ze smażenia steków z polędwicy. Smacznego!